Żeś ty polas. A, bombadilem.
No bombadilem polazłem. A, builder stoi jak cep. O kurwa, mają balisty.
Znowu?
No,
Dobra. Nie mam.
wołaj oreły.
Atak klonów! Weź mi coś zaśpiew.
Zaśpiewaj, zaśpiewaj Metalikie.
No chcę, kurwa, ale... Za dużo grałem w jedynkę.
No cóż.
Kto wpadł na pomysł, żeby zmienić tam mechanikę, że z lewego na prawy, z prawego na lewy, no kur... Dobra, stój tam. Don't move, kurwa. Może być.
Ale ich pięknie zalało.
Może być. Dużo tam tego masz?
No już szykuję ostateczne uderzenie, nie?
Dobra. A ja zrobię spam łucznikami z Mrocznej Puszczy, będzie śmiesznie. Ogarnij Rohirrimów. Balisty jadą.
Nie mają pikinierów tam. Nie stwierdziłeś?
A skąd mam wiedzieć?
No byłeś tam przed chwilą.
Jedź na pałę! Rozwal balistę i nie wydziwiaj.
No wiesz, ale jak mają...
Taka robota.
Jak się nadzieję na rój pikinierów, no to sobie mogę jechać.
Jesteś Rohirrimem, dasz radę. Bardziej się martw o balisty może. Może być taki rój pikinierów? No szybciej te orły, kurwa. Lecing. No 2 sekundy wystarczy chyba. No widzę kolejny chyba. Ujebani. A dobra, niech walą.
Trochę marnowanie hajsu, ale co tam. Bo oni już długo nie pociągną.
Kukuryku.
Balistę niszcz, bo ja nie mam do niej dojścia.
Próbuję wcelować, no. O.
Dobra, zniszcz jeszcze tą i leć na warsztat.
Pewnie. Rozwalę warsztat jeden na fortecę. No chyba, że mnie... O, leci jest następna balista. Walczmy...
Dobra, ja wycofam Rohirrimów, bo to trochę szkoda sił na nich.
Wiadomo z czym.
Ale jeszcze buildera dobicie.
Mhm.
Dobra, wycofać się. Wycofać się do pałacu słonecznego.
A orły niech rozpieprzą fortecę jak się da.
Drugi warsztat.
Gdzie? Dobra, widzę.
Na prawo od fortecy.
Mogłeś mi to wcześniej powiedzieć. Orły chyba nie wydolą. No.
Dobra.
Tu się nie ma co Dobra.
Szykuję kolejną delegację z Rohanu. Boże, dobra, dziękuję. Pajac został zdjęty. Dobra, a ty się nie opitalaj. Tylko kontynuuj budowanie farm. Farmy w tej grze się buduje do końca.
Mhm.
Dobra, ja niedługo będę mógł sobie po taniości... Właśnie kupiłem sobie ulepszenie, które nazywa się Chińska Stal i będę mógł niedługo po całości, po taniości sobie ulepszać wojo. Więc myślę, że jest jak najbardziej win.
Dobra.
A dla was to mam specjalne zadanie.
Miałem gdzie tego budować, ale już mi się... Która godzina? A dobra, widzę.
O fuck, przypomnieli sobie o południu.
Hehe. On the engines. Wiemy. Dorobię sobie buildera, bo na jednym ciągle jadę.
Aha.
Chyba że poczekam.
Dobra, builder.
O, wiesz co? O, mam pomysł.
Dobra, to już nie ma większego znaczenia.
O, wiesz co, mam pomysł.
Co?
Ten. Hasło do ataku będzie Galadriela.
Aha. Chyba kumam, do czego zmierzasz.
Do 10 tysięcy surowców.
<laughs> 10 tysięcy subów.
Jeszcze nie mam. Surowców. Przepraszam, kurwa, zasobów.
Atakują nas ze wszystkich stron. No prawie. Boże, idioci. Dlaczego oni są z przodu, ja się pytam.
Dalej twierdzi, że to co ma Eisen w nazwie nie może być złe?
No zobacz sobie, co z nami robią.
A, chyba że w ten sposób potrafię zobaczyć. Walczymy z ostrym cieniem mgły.
<laughs> Z Eisenem walczymy.
Wszyscy wiemy, jak to się kończy. O fuck. Verfluchte. Brać ich.
Mów żeż po polsku. Powiedz po prostu ja pierdolę. A Rohirrimowie nie mogą się przełączać między... A nie, nie mogą. Nie, czy mogą?
Mogą.
No to na co czekasz?
Mogą.
To na co czekasz?
Ale oni są szajskimi strasznie łucznikami, wiesz?
Aha. Chociaż nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Kurde idioci, co robicie? <laughs> Boże, dlaczego oni to zrobili?
Słucham. Co zrobili?
Przebiegli się po pikinierach, jak idioci skończeni.
Pikinierzy to jest właśnie ten ostry cień mgły. Kurewsko ostry.
No. Mają te szpice strasznie ostre.
No. Mają takie długie i ostre włócznie.
No dobra, właśnie się z nami przestali pitolić, atakują już nas naprawdę ze wszystkich stron.
Ja strzelam ze wszystkich stron. We wszystkie strony. Do wszystkich stron.
O Boże święty. Dobra, mogę śmiało powiedzieć, że mi się to już wymyka spod kontroli powoli.
Nie poddawaj się, walczmy! Wiadomo z czym. Z czym?
Tak, zdążyłeś tylko powiedzieć w tej sesji 15 razy.
20.
Tak, zabijajcie mi kurwa wojsko, ja uwielbiam to po prostu.
To możesz spokojnie powiedzieć. Legolas! Powiedziałem to 2 razy, a ja 17. Wal w balisty. W sumie jak będę... Czy myśmy tych wrot do Rohanu nie doczekali, aż miałem powódź? Tak przy okazji? Te ciągłe walki we wrotach?
Nie wiem.
W którymś momencie wiem, że już zacząłem napierdalać powodziami w te fortece, ale nie wiem, czy to było wtedy.
Tak, to było wtedy.
<laughs>
To była końcówka. Dobra, zaraz im kurwa zrobię taki cień mgły.
Ale ostry.
No, tylko ostry.
Oj, błąd chyba. A dobra. No dobra, może mu się uda. Nie mam na siebie pomysłu. A, wziąć bombardiera.
Tak.
Na południe, mają na warsztat, na warsztat.
Warsztat na... Dobra, widzę.
Na lewo. Masz.
Mają aż dwa warsztaty.
A to rozwala?
Drugiego już nie rozwalę, nie ma na to szans.
Hej, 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 kurwa.
Ale kupiłem nam trochę czasu. Chociaż tyle. Dobra, ja tu pierdolnę sobie coś, co się nazywa Dom Uzdrowiciela, co sprawi, że wszystkie oddziały wokół będą leczone.
Czy fortecy?
Dokładnie.
Ano praktyczne. Ale moje też. Tak przy okazji takie pytanko w sumie.
Powinien.
Mhm. Dobrze, że powinny. Walcząc zostać.
O, zostali mi jeszcze jedni koniarze, więc jest nadzieja.
Czekaj.
Dobra, wy tam, a wy jebcie tych.
Sukces?
Rzuciłeś mi heala?
No, dawaj na warsztat. Jedziesz na warsztat.
Czekaj, najpierw muszę się tego pozbyć.
Masz heala?
Bo nie mam jeszcze. Ale warsztat raczej już tego nie przeżyje, nie ma szans.
No i sukces.
Dobra, oni niech tam jeszcze nabrużdżą, ile się da.
Kurwa. A dobra, jebać.
Dobra, od balist mamy chwilowy spokój.
Mhm. A ja będę spamować łucznikami.
Ale długo już się...
A czemu nie? A, dobra, 3 bataliony to będzie tak równiutko, 3 po 3.
Wyjebało cię?
Nie, a czemu?
Bo miałem taki odgłos w słuchawkach, jakby to się właśnie stało.
Mhm, to nie wiem.
Dobra, ale no najważniejsze, że nie. Bo już myślałem, że nie dane nam będzie dokończyć tej batalii.
No to by było chujstwo.
Dobra.
Mam orły jakby co. Walić?
Dobra, to nie, na mój znak ich walnij, dobra?
Mówiłem ci, jaki jest znak. Galadriela.
No, a. Czyli na hasło Galadriela przywołujesz orły, tak?
Nie, na hasło Galadriela... Na hasło Galadriela przywołuję Galadriela. Wtedy atakujemy i mogę przywołać ewentualnie orły, ale mogę po prostu wziąć się przywołać teraz i rozpieprzyć fortecę na przykład.
O, dobre wieści. Moje farmy na południu osiągnęły trzeci poziom, to znaczy, że ostrzeliwują oddziały, które tylko tu przelecą, nie?
Zaraz mnie trafi. Oni chyba przejrzeli nasz plan i wiedzą dobrze, co kombinujemy.
Co?
Bo zaczęli nas napastować.
Skąd oni wzięli pastę? Dobra, mam 7, dobra, 7,5 no do pastowania.
Jaką Kurwa, nie da się przyspieszyć jakoś Nie masz jakiegoś skilla, który przyspiesza produkcję?
Czego?
Jednostek.
Walnij sobie drugą stajnię.
No ale ty wiesz, że zanim rozbuduję ją do trzeciego poziomu, to trochę potrwa.
No ale trochę tu jeszcze posiedzimy. A jeszcze mamy Isengard do zrobienia na dzisiaj.
Właśnie, jakbyś miał ranne... Weź przekieruj wojsko na zachód, bo oni teraz stąd... Na wschód, znaczy się, bo oni stąd nas zaczynają już nękać.
Dobra. Dużo ich, co nie?
No.
Kurwa, jakby cała mroczna puszcza się tu wjebała normalnie.
Więcej ich matka kurwa nie miała?
Nie nazywaj mojej matki kurwą. Ona była szanującą się kurtyzaną.
<laughs> Dobre.
Co i tak krzywo się... Co wy tak krzywo stoicie? Do szeregu! A chuj niech wam będzie.
Do szeregu żołnierze. Dobra, idę zrobić im rajd.
Czekaj.
Lecę zrobić im raid.
Czekaj. Spróbuję ustawić ich w linii.
No, to by bardzo pomogło.
<laughs> Fajna linia? Po długości. Nie, dobra.
Fajno.
Normalnie 3 po 3 ich postawiam.
Kto się do obozu zbliży, kulka w łeb.
Dobra. Hasło.
Galadriel.
Nie, jeszcze nie było hasła. Jeszcze nie powiedziałem hasła. Na razie mówię, że jest hasło. Na drugą część trzeba będzie poczekać. Bo się długo ładuje.
Nie, ja muszę wyruszyć natychmiast, bo oni sobie znowu warsztat pierdolnęli.
No to orły.
Orły, wzywam was.
Kokoreko, motherfucker! Ja pierdolę, to we mnie wszystko strzela wszystko, co umie, co tylko umie strzelać w tej chwili.
Brakuje mi trochę Theodena, ale no cóż.
Poszło?
Warsztaty zdjęte?
No jeden był na razie. No ja już nie żyję.
Dobra, liczę na chirurgiczną precyzję. I chirurgiczna precyzja.
Jak w... No, dawaj. Jak w kapitana dupę. Je! A wiesz co, lecz się. Wiesz co, lecz się.
Co lecz się?
No uleczyłem się.
A, spoko. Jakie są szanse na to, że zebrali hajs na kolejnych tych builderów, znaczy się na kolejną fortecę?
W sumie mogą być jakieś szanse, ale...
Szanse zawsze są.
Znaczy nie wiem, czy jeśli postawią fortecę, to musieliby się nieźle skitrać.
Kurde, aż mi się przypominają te pierwsze poziomy z jedynki. Jak się tymi Rohirrimami piekło się im, tym orkom robiło.
No, a potem się pojawili Sterlingowie. Nie?
No. Chociaż ja tam Rohan, powiem ci szczerze, że pod koniec gry był bardzo mało przeze mnie wykorzystywany, ja głównie Gondorem.
No bo Rohan, jak już się pojawiają źli ludzie, to już naprawdę jest ciężko z nimi. Jeszcze coś?
Czy ja wiem.
No ciężko się nimi gra, wiem co mówię. Walczyłem z ostrym cieniem mgły.
<laughs> Tak.
Na chuja ja zrobiłem tyle tych łuczników?
Przydadzą się, nie marudź. Lepiej mieć niż nie mieć, pamiętaj o tym.
Ścigamy się?
O co?
Rozwalić ich zanim wezwę Galadriela?
No dobra, zobaczymy.
A co myślę, że się wyrobisz z także.
Dobra, ja póki co im niszczę gospodarkę, jak koronawirus.
Mhehehe.
Chociaż śmiech śmiechem, ale ja już powoli zaczynam odczuwać skutki tej całej pandemii.
Przestałeś zamawiać pizzę codziennie? O kurwa, to już naprawdę tragedia.
Nie no, nie przesadzajmy. Znaczy
To gorsze niż walka z ostrym cieniem mgły.
plecki trochę bolą.
Od czego?
No, do siedzenia na dupie.
A na czym chciałeś siedzieć?
To usiądź na rękach i będzie cię mniej dupa boleć. I będzie cię przestanie dupa boleć.
Dobra, jestem bliski stwierdzenia, że gospodarka już powoli nie istnieje. Dobra, szukaj builderów.
Ty masz...
Przeoczyłem jedno.
No właśnie. Dobra. Ruszam do walki z ostrym cieniem mgły.
A tu mają jeszcze jamę. O kurwa!
Co?
Budują nową fortecę.
No to dawaj ją.
Nieźli są. No ty popatrz.
To dawaj ją, a nie się... Dobra, idę tam.
Nie idź, już się tym zajmuję.
Dobra, rozjebię im gospodarkę, bo lubię sobie postrzelać.
Na południu mają jeden piec, to jakbyś mógł tam ogarnąć. Tam gdzie ja farmy budowałem, to tam oni są. Kurwa, nie poddaje się gnojek.
No wreszcie.
No. I kto ogarnął sprawy na Rohanie? Rohan.
No i tak kurwa powinno... Oj, z tego będą 3 odcinki chyba.
No, czy ja wiem. Dwa na pewno będą. Bo ja już robiłem checkpointa, nie?
No i co z tego mam batalion z łuczników z Mrocznej Puszczy na drugim kurwa poziomie. Aha, dobra.
No niestety, on tak bierze.
To co teraz? Harad.
No to teraz... Czekaj, wiesz co ja zrobię?
A, jest tu jakiś garnizon.
Ja zrobię save'a, bo chyba nie chcemy tego powtarzać.
No. Stwórz bohatera, mają tu chyba Horizona. Nazgula. Kurwa, dużo tego jest.
Mordor ma chyba Arantira.
Mhm.
Stwórz bohatera Nazgul.
Czekaj.